No to jest praca nad własną głową. Wszystko to jest głowa. Sukces to też jest głowa. Sukces jest po prostu w głowie. Mówi się, że w sercu, ale uważam, że w głowie. To jest praca nad swoimi myślami. Każda myśl, która przychodziła mi negatywna, nauczyłam się na początku, tak jak z jeżdżeniem samochodem, tak jak się uczymy biegi, najpierw się panicznie boimy skrzyżowania, gdzie trzeba skręcić w lewo, a nie w prawo, <laughs> prawda? No to jeździmy tak, żeby zawsze skręcać w prawo, tak? No tak samo z myślami. Jeżeli pojawiały się jakiekolwiek myśli, które uważałam za ograniczające, czy nawet jakiekolwiek myśli, że nie wiem, koleżanka przeszła koło mnie, nie odpowiedziała mi dzień dobry i swojego czasu, nie wiem, przeżywałam, że a co ona sobie pomyślała, może ja coś zrobiłam, no to zaczynałam po prostu je tak jak takie chmury troszeczkę odpychać. Nawet w swojej książce zresztą to opisałam. Są takie bardzo proste ćwiczenia, bo nad myślami często trudno jest panować i one tak galopują, szczególnie kobiety mają taką dużą wyobraźnię i jak ten na przykład mężczyzna nie wraca o tej 21, jak powiedział, czy tam o tej drugiej nad ranem, no to już tam ten scenariusz po prostu został uszyty niesamowicie i on już tam na pewno kogoś bzyka, już na pewno to zrobił, tamto, siamto, no i my już jesteśmy przekonane i on wraca i tutaj wraca do nas stęskniony, a mówimy weź się wynoś, ty zboczeńcu, ty taki i owaki, prawda? No bo już uszyłyśmy sobie cały scenariusz i oczekiwania miałyśmy zupełnie inne, więc ja sobie zawsze taką myśl, właściwie wizję, bo to obraz pomaga panować nad myślami. Myśl nie zastąpi myśli, szczególnie na początku, jak jeszcze nie umiemy za bardzo nad tym panować, tylko obraz. Ja sobie wyobrażałam, jak mój synek miał 6 miesięcy, to tak był taki gruby, tak, nie wiem, taka faza, jak panie mają dzieci, taka sześciomiesięczna, taki ma zawsze takie wole, tutaj taki jest grubaśny i on tak się brechtał, no, jak siedział na tym, tak mu się wszystko trzęsło i to był taki obraz, który momentalnie powodował u mnie radość. Radość i momentalnie jeszcze ta miłość do dziecka. No i to była ta moja metoda na początku. Potem, nie wiem, czy panią na pewno jest znana książka Sekret, czy film Sekret, zastosowałam, wybrałam sobie parę rzeczy z tego i uważam, że no, każdy musi sobie znaleźć swoją drogę. Mi to akurat pomogło. Ja po prostu dziękuję rano, dziękuję jadąc samochodem za to, co mnie otacza, za, nie wiem, gołąbka, za ptaszki. Teraz jest tak pięknie, tak cudownie. Teraz dziękuję za to, że zaczęłam biegać. <laughs> I nawet zapisałam się na maraton w sobotę, właśnie tutaj mówiłam koleżankom. I ja po prostu uważam, że trzeba się nauczyć czerpać z tego, co jest tu i teraz, tak? Z tej chwili, że tutaj na przykład siedzimy, że jest ładnie, nareszcie, że mamy taką piękną pogodę w Polsce, że jest po prostu dobrze. I myślę, że to jest taka metoda na życie.